Moja synowa odpowiedziała: och, wczoraj wzięliśmy ślub, kiedy zapytałam ją o przygotowania do ślubu. Uśmiechnęłam się. Wzięłam głęboki oddech i sięgnęłam po telefon. Do wieczora jej wymarzone mieszkanie w Krakowie było już niedostępne. Szacunek trzeba było przywrócić. To, co zrobiłam później, was zaskoczy. Zanim przejdziemy dalej, prosimy o subskrypcję kanału i napisanie w komentarzach, skąd nas słuchacie. Nazywam się Anna Kowalska. Mam sześćdziesiąt dwa lata i całe życie spędziłam w Krakowie. W tej samej kamienicy przy ulicy Floriańskiej, którą odziedziczałam po rodzicach. To był październikowy poranek, kiedy mój świat runął jak zamek z kart. Siedziałam przy kuchennym stole, popijając kawę z ulubionej filiżanki, tej z niebieskimi kwiatkami, którą dostałam na wesele czterdzieści lat temu. Za oknem szumiały żółte liście klonów, a ja przeglądałam notatki dotyczące ślubu mojego syna Piotra. Od miesięcy planowaliśmy uroczystość, która miała odbyć się w grudniu. Każdy szczegół był przemyślany. Sala w hotelu Kopernikus, kwiaty z kwiaciarni przy rynku głównym, tort od najlepszego cukiernika w mieście. Telefon zadzwonił o dziewiątej rano. To była Magda, moja przyszła synowa. Jej głos brzmiał dziwnie, jakby próbowała ukryć nerwowość pod maską obojętności. Dzień dobry, pani Anno, powiedziała, choć już od roku mówiła mi po imieniu. Dzień dobry, kochanie. Właśnie sprawdzam listę gości. Czy twoja mama potwierdziła już przyjazd z Gdańska? Cisza. Długa, niepokojąca cisza, podczas której słyszałam tylko własny oddech i daleki huk tramwaju na Floriańskiej. Pani Anno, zaczęła Magda, a jej głos załamał się niemal niezauważalnie. Musimy porozmawiać. Serce zaczęło mi bić szybciej. Po trzydziestu latach małżeństwa i macierzyństwa człowiek rozwija pewien instynkt. Wiedziałam, że nadchodzi coś złego. O czym, kochanie? Czy coś się stało z Piotrem? Nie, z Piotrem wszystko w porządku. To znaczy, Anna, my już jesteśmy po ślubie. Słowa zawisły w powietrzu jak zimny krakowski mgła. Filiżanka zadrżała w mojej dłoni. Jak to po ślubie? Zapytałam spokojnie, choć wewnątrz wszystko się we mnie gotowało. Wczoraj wzięliśmy ślub. W Urzędzie Stanu Cywilnego. To była spontaniczna decyzja. Nie chcieliśmy wielkiej uroczystości. Nie chcieliśmy stresu. Przepraszamy, że państwa nie zaprosiliśmy, ale... Nie dokończyła. Ja też nie odpowiedziałam od razu. Wstałam od stołu i podeszłam do okna. Patrzyłam na ludzi spieszących się do pracy, na turystów robiących zdjęcia przed bramą floriańską, na życie toczące się normalnie, podczas gdy moje właśnie zostało przewrócone do góry nogami. sześćdziesiąt dwa lata życia nauczyły mnie jednej rzeczy. Ludzie pokazują swój prawdziwy charakter w trudnych momentach, a Magda właśnie pokazała mi swój. Rozumiem, powiedziałam w końcu, zaskakując ją spokojnym tonem. Gratulacje. Pani Anno, ja... Zająknęła się. Gratulacje, Magdo. Muszę kończyć. Pa. Odłożyłam słuchawkę i usiadłam z powrotem przy stole. Kawa już wystygła, ale nie miało to znaczenia. Wszystko nagle straciło smak. Nie płakałam.
Nie krzyczałam. Nie dzwoniłam do Piotra, żeby mu wyrzucić, jak mógł mi to zrobić. Zamiast tego zrobiłam coś, czego Magda i mój syn nie spodziewali się nigdy. Sięgnęłam po telefon i wykręciłam numer, który znałam na pamięć od dzieciństwa. Józef, to ja, Anna. Pamiętasz to mieszkanie na Kazimierzu, które chciałeś sprzedać mojemu synowi? Tak, to przy Szerokiej. Zmieniam zdanie. Sprzedam ci je komu innemu. Dzisiaj. Józef Mazur był moim sąsiadem od czterdziestu lat. Prowadził agencję nieruchomości i od roku pomagał mi w sfinalizowaniu sprzedaży mieszkania dla Piotra i Magdy. To było moje wesele dla nich. Trzypokojowe mieszkanie w centrum Kazimierza, w odrestaurowanej kamienicy. Warte fortunę. Mieszkanie, które miało być ich gniazdem, miejscem, gdzie zaczną wspólne życie jako mąż i żona. Anna, ale umowa podpisana, wszystko gotowe. Jutro mieli wziąć klucze. Józef, przerwałam mu. Umowa była podpisana pod warunkiem, że będę obecna na ich ślubie. Warunek nie został spełniony. Znajdź innego kupca. Kogoś, kto płaci gotówką. Cisza po drugiej stronie słuchawki była wymowna. Józef znał mnie wystarczająco długo, żeby wiedzieć, że nie zmienię zdania. Dobrze, Anno. Dam ci znać do wieczora. Odłożyłam słuchawkę i pierwszy raz od początku rozmowy pozwoliłem sobie na uśmiech. Nie był to uśmiech radości. Był to uśmiech kobiety, która właśnie zrozumiała, że czas pokazać, jak wygląda prawdziwa lekcja szacunku. Wstałam od stołu i podeszłam do kredensu, w którym trzymałam wszystkie dokumenty dotyczące ślubu Piotra. Faktury za zaliczki, listy gości, menu, dekoracje. Wszystko starannie przygotowane przez ostatnie miesiące. Wzięłam teczkę i zaniosłam ją do kominka. Nie zapaliłam ognia. Nie jeszcze. Ale wiedziałam, że ten dzień może nadejść szybciej niż mój syn i jego żona myślą. Telefon zadzwonił ponownie. Tym razem był to Piotr. Mamo, Magda mi powiedziała. Możemy przyjść i wszystko wyjaśnić? Jego głos brzmiał niepewnie, jakby pierwszy raz w życiu nie był pewien, jak zareaguje. To było słuszne. Bo ja też pierwszy raz nie byłam pewna, jak daleko jestem gotowa się posunąć. Oczywiście, synku. Przyjdźcie wieczorem. Będę czekać. A czekałam. Z herbatą parującą w filiżance, z telefonem położonym obok, z widokiem na Floriańską, gdzie życie toczyło się dalej, jakby nic się nie wydarzyło. Ale wydarzyło się. I to był dopiero początek historii, która miała zmienić nasze wszystkie życie na zawsze. O szóstej wieczorem Józef zadzwonił z wiadomością. Mieszkanie zostało sprzedane. Gotówką. Nowi właściciele wprowadzali się za tydzień. O wpół do siódmej usłyszałam kroki na schodach. Piotr i Magda wspinali się na trzecie piętro, pewnie zastanawiając się, jak to wszystko im wytłumaczyć. Nie mieli pojęcia, że już było za późno na wyjaśnienia. Nie mieli pojęcia, że to dopiero początek. Drzwi się otworzyły i ujrzałam ich twarze. Piotr wyglądał jak zawstydzone dziecko.
Magda próbowała udawać pewność siebie, ale jej dłonie drżały. Zaprosiłam ich do salonu, ten sam pokój, w którym Piotr robił pierwsze kroki, w którym uczył się czytać, w którym opowiadał mi o Magdzie po raz pierwszy. Usiądźcie, powiedziałam spokojnie, wskazując na starą sofę. Sam usiadłam naprzeciwko, w fotelu mojego zmarłego męża Stanisława. To dawało mi siłę w trudnych chwilach. Piotr otworzył usta pierwszy. Mamo, wiem, że jesteś zła. Zła? Przerwałam mu łagodnie. Kochanie, ja nie jestem zła. Jestem rozczarowana. To duża różnica. Magda spojrzała na mnie z mieszaniną ulgi i niepokoju. Pani Anno, naprawdę nie chcieliśmy państwa skrzywdzić. To wszystko stało się bardzo szybko. Wczoraj rano obudziliśmy się i po prostu wiedzieliśmy, że to jest ten moment. Uśmiechnęłam się. Był to ciepły uśmiech, który znacie z bajek o babciach. Tylko że bajki czasami kłamią. Magdo, kochana, zaczęłam, nalewając herbatę do trzech filiżanek. Czy mogę ci zadać pytanie? Ile miesięcy planowaliśmy ten ślub? Osiem, odpowiedziała cicho. Osiem miesięcy. I przez osiem miesięcy spotykaliśmy się co tydzień. Wybieraliśmy kwiaty, degustowaliśmy menu, przymierzałaś suknię u krawcowej na Starym Mieście. Pamiętasz panią Marię? siedemdziesiąt pięć lat, ręce jak u artysty. Pracowała nad twoją suknią przez trzy miesiące. Magda spuściła wzrok. Piotr wziął ją za rękę. Mamo, próbował interweniować. Pozwól mi skończyć, synku, powiedziałam, nie podnosząc głosu. Pani Maria skończyła suknię w zeszłym tygodniu. Dzwoniła wczoraj, żeby powiedzieć, że można ją odebrać. Nie wiedziała, że jest już za późno. Za oknem zaczął padać deszcz. Krople spływały po szybdę jak łzy, które ja nie pozwalałam sobie wylać. I wiesz, co jest najgorsze, Magdo? Nie to, że wzięliście ślub bez nas. Ludzie robią różne rzeczy z różnych powodów. Najgorsze jest to, że myślałaś, że jestem na tyle głupia, żeby uwierzyć w tę historię o spontanicznej decyzji. Atmosfera w pokoju zgęstniała. Piotr spojrzał na Magdę z niepokojem. Co masz na myśli, mamo? Wstałam i podeszłam do sekretarzyka. Wyjęłam z niego składaną kartkę papieru. To jest faktura z hotelu w Zakopanem. Rezerwacja na dwie osoby. Pokój dla nowożeńców. Od wczoraj do niedzieli. Zarezerwowany trzy tygodnie temu. Położyłam papier na stole. Znalazłam to w kieszeni twojej kurtki, Piotrze, kiedy ją prałam w zeszłym tygodniu. Cisza wypełniła pokój jak gęsta mgła. Słychać było tylko deszcz za oknem i tykanie starego zegara w przedpokoju. Więc powiedzcie mi prawdę, kontynuowałam. Dlaczego naprawdę zrobiliście to potajemnie? Czy to była moja wina? Może za bardzo się wtrącałam? A może baliście się, że nie dam wam pieniędzy na mieszkanie? Magda w końcu podniosła głowę. W jej oczach były łzy, ale też coś jeszcze. Ulga, że w końcu może powiedzieć prawdę.
To nie była pani wina, pani Anno. To była... to była moja matka. Twoja matka? Powtórzyłam zaskoczona. Moja matka nie chciała przyjeżdżać na ślub do Krakowa. Mówiła, że to za drogo, że nie ma co robić w tym feudalnym mieście, że ludzie tutaj myślą, że są lepsi od innych. Głos Magdy drżał, ale to nie było najgorsze. Najgorsze było to, co powiedziała o pani. Poczułam, jak coś ściska mi się w żołądku. Co powiedziała? Że pani jest kontrolująca, że manipuluje Piotrem, że nigdy nie pozwoli mi być szczęśliwą w tym małżeństwie, bo zawsze będzie pierwszy syn, a ja tylko dodatek. Magda ocierała łzy. Mówiła, że pani już pokazała swój charakter, organizując wszystko bez pytania mnie o zdanie, że to jest pani ślub, nie nasz. Świat zataczał mi się wokół głowy. Po chwili milczenia zapytałam, i ty w to uwierzyłaś? Nie, to znaczy nie całkowicie, ale zaczęłam się zastanawiać. I wtedy Piotr zaproponował, żebyśmy wzięli cywilny ślub, tylko we dwoje, a potem zrobili przyjęcie dla rodzin. Wydawało się to prostsze. Spojrzałam na mojego syna. Tego wysokiego, przystojnego mężczyznę, który kiedyś był małym chłopcem tulącym się do mnie, gdy miał koszmary. A ty, Piotrze? Też tak myślisz o swojej matce? Piotr wyglądał, jakby chciał zniknąć pod ziemią. Mamo, ja... Ja tylko chciałem, żeby Magda była szczęśliwa. Jej matka robiła takie sceny. Płakała przez telefon. Wydawało mi się, że może rzeczywiście za bardzo się angażujesz. Słowa ugodzili mnie jak nóż. Mój własny syn. Dziecko, dla którego poświęciłam wszystko po śmierci ojca. Które wychowywałam sama, pracując na trzy etaty, żeby mogło studiować, żeby miało wszystko, czego potrzebuje. Ale nie pokazałam bólu. Nauczyłam się tego od mojej matki, która przeżyła wojnę. Nigdy nie pokazuj słabości przed wrogiem. A w tym momencie zrozumiałam, że siedzą przede mną wrogowie. Rozumiem, powiedziałam spokojnie. Dziękuję za szczerość. Piotr spojrzał na mnie z nadzieją. Więc nam wybaczysz? Możemy to wszystko naprawić, zorganizować przyjęcie. Kochanie, przerwałam mu. Rzeczy się zmieniły od dzisiejszego rana. Co masz na myśli? Zapytała Magda. Wstałam i podeszłam do telefonu. Wykręciłam numer Józefa. Józef? Oni są tutaj. Tak, możesz im przekazać. Odłożyłam słuchawkę i wróciłam do fotela. Mieszkanie na Kazimierzu zostało sprzedane, oznajmiłam spokojnie. Nowi właściciele wprowadzają się w przyszłym tygodniu. Magda zbladła. Jakie mieszkanie? To mieszkanie, które miało być waszym prezentem ślubnym. Trzypokojowe, szeroka piętnaście. Widok na synagogę. Wartość osiemset tysięcy złotych. Piotr wstał gwałtownie. Mamo, co ty robisz? To, co powinnam zrobić dawno temu. Uczę was szacunku. Ale, ale to był nasz dom, wykrzyknęła Magda. Nie, odpowiedziałam twardo. To był mój prezent dla pary, która zaprosi mnie na swój ślub. Dla pary, która będzie mnie szanować na tyle, żeby pozwolić mi być częścią najważniejszego dnia w ich życiu. Wy nie jesteście taką parą. Pokój wypełnił się ciężkim milczeniem.
Deszcz za oknem padał coraz mocniej, jakby sama pogoda chciała podkreślić dramatyzm sytuacji. Mamo, proszę. Piotr próbował łagodnie. Wiem, że jesteś zraniona, ale to nadal twój syn. To nadal twoja rodzina. Spojrzałam na niego długo, intensywnie. W jego twarzy widziałam rysy jego ojca, mojego ukochanego Stanisława, ale w oczach widziałam coś nowego. Kalkulacje, manipulacje, chłód. Piotrze, powiedziałam w końcu. Rodzina to nie są geny czy nazwiska. Rodzina to są ludzie, którzy cię szanują, którzy się o ciebie troszczą, którzy chcą dzielić z tobą ważne chwile. Dzisiaj przekonałam się, że ty i twoja żona nie jesteście moją rodziną. To nie może być twoje ostatnie słowo, krzyknęła Magda. Wstałam i podeszłam do drzwi. Może nie ostatnie, ale dzisiejsze tak. Otworzyłam drzwi. Proszę idźcie już. Jutro macie lot do Zakopanego. Nie chciałbym, żebyście się spóźnili. Piotr i Magda wyszli w milczeniu. Słyszałam ich kroki na schodach, głosy rozmawiających półgłosem, trzaśnięcie drzwi wejściowych. Zostałam sama. Usiadłam z powrotem w fotelu Stanisława i po raz pierwszy od rana pozwoliłam sobie na łzy. Ale to nie były łzy słabości. To były łzy kobiety, która właśnie podjęła najtrudniejszą decyzję w swoim życiu. A najgorsze miało dopiero nadejść. Następne dwa tygodnie upłynęły w dziwnej ciszy. Żadnych telefonów od Piotra, żadnych wiadomości. Wydawało mi się, że może w końcu zrozumiał wagę swoich decyzji. Myliłam się. Wszystko zmieniło się w środę rano, kiedy usłyszałam pukanie do drzwi. Niezwykłe pukanie. Agresywne, niecierpliwe uderzenia, które sprawiły, że aż podskoczyłam przy kawie. Otworzyłam drzwi i ujrzałam kobietę około pięćdziesiątki, z krótkimi, farbowanymi na blond włosami i wściekłością malującą się na twarzy. Nie musiałam jej przedstawiać. Wiedziałam, kim jest. Pani jest matką Piotra? Warknęła, nawet nie witając się. Nazywam się Anna Kowalska, a pani to Dorota Nowak, matka Magdy. I musimy porozmawiać. Nie zaprosiłam jej do środka. Zostałyśmy w drzwiach, ja w swojej flanelowej szlafrok, ona w drogim płaszczu z Gdańska. O czym chce pani rozmawiać? Zapytałam spokojnie. O tym, co pani zrobiła mojej córce, wykrzyknęła tak głośno, że kilkoro sąsiadów wyjrzało z mieszkań. Przez panią moja Magda płacze od dwóch tygodni. Przez panią nie mają gdzie mieszkać. Poczułam, jak we mnie narasta gniew, ale zachowałam spokój. Lata pracy w księgowości nauczyły mnie opanowania. Pani córka i mój syn podjęli decyzję o potajemnym ślubie. Ja podjęłam decyzję o konsekwencjach. To wszystko. Konsekwencjach? Dorota była już czerwona na twarzy. To była zemsta. Pani nie może znieść, że jej synuś dorastał i znalazł sobie żonę. Proszę zejść z moich schodów, powiedziałam cicho, ale stanowczo. Nie zejdę. Będę walczyć o szczęście mojej córki. Ma pani pojęcie, przez co przechodzi? Przez panią żyją teraz w kawalerce u jego kolegi. Śpią na materacu na podłodze. Coś we mnie pękło. Wie pani co, pani Doroto? Niech pani wejdzie.
Rzeczywiście musimy porozmawiać. Zaprowadziłam ją do salonu. Usiadła na krawędzi sofy, jakby gotowa do ucieczki albo ataku. Kawy? Zaproponowałam grzecznie. Nie chcę pani kawy. Chcę, żeby pani cofnęła to, co zrobiła. Usiadłam naprzeciwko niej. A co dokładnie zrobiłam? Sprzedała pani to mieszkanie. Mieszkanie, które było ich. Nie było ich. Skorygowałam. Było moje. I miało być moim prezentem dla pary, która zaprosi mnie na swój ślub. To jakiś szantaż. Manipulacja. Uśmiechnęłam się. Wie pani, pani Doroto, moja córka mieszka w Wiedniu. Wyszła za mąż pięć lat temu. Czy wie pani, gdzie byłam podczas jej ślubu? Dorota zamilkła, zaskoczona zmianą tematu. Siedziałam w pierwszym rzędzie. Płakałam ze szczęścia, kiedy wchodziła do kościoła. Pomagałam jej ubierać suknię. Trzymałam jej bukiet, kiedy podpisywała dokumenty. Wie pani dlaczego? Bo, bo moja córka chciała, żebym tam była. Bo szanowała mnie na tyle, żeby pozwolić mi podzielić się jej szczęściem. Bo rozumiała, że matka, która poświęciła całe życie dla dziecka, zasługuje na to, żeby być częścią najważniejszego dnia tego dziecka. Dorota milczała, ale widziałam, że moje słowa do niej docierają. A teraz niech mi pani powie, kontynuowałam, dlaczego pani córka i mój syn uznali, że ja na to nie zasługuję? Bo, bo ja jej powiedziałam, zaczęła cicho. Co pani jej powiedziała? Dorota spuściła wzrok. Że pani jest za bardzo kontrolująca, że będzie pani robić z nich pacynki, że, że lepiej będzie, jak zrobią wszystko sami. I dlaczego pani jej to powiedziała? Cisza. Długa, bolesna cisza. Ponieważ pani miała tylko mnie, powiedziała w końcu. Po rozwodzie zostałam sama z Magdą. To była moja jedyna rodzina. A kiedy zobaczyłam, jak pani organizuje ten ślub, jak wszystko kontroluje, jak Magda mówi tylko pani Anna tam, pani Anna tu, bałam się, że ją stracę. Po raz pierwszy od początku naszej rozmowy poczułam coś innego niż gniew. Współczucie. Pani Doroto, powiedziałam łagodniej, rozumiem pani lęk. Naprawdę. Ale wie pani, co pani zrobiła? Przekonała pani swoją córkę, żeby mnie zraniła. I w rezultacie straciłam syna, a pani może stracić córkę. Co pani ma na myśli? Wstałam i podeszłam do okna. Na Floriańskiej panował zwykły ruch. Studenci idący na uczelnię, turyści zwiedzający Stare Miasto, krakowskie życie w całej okazałości. Magda jest inteligentną dziewczyną, powiedziałam. Wcześniej czy później zrozumie, że to pani była powodem tego konfliktu, że to pani namówiła ją do zranienia mnie. Jak myśli, co wtedy poczuje wobec pani? Dorota zbladła. Ale ja tylko chciałam jej dobra. Proszę mi odpowiedzieć szczerze. Czy gdyby pani pozwoliła córce samej podjąć decyzję, czy zaprosiłaby mnie na ślub? Dorota milczała długo. Tak, przyznała w końcu. Magda pani lubi. Mówiła, że jest pani jak druga matka dla niej.
Serce ścisnęło mi się boleśnie. Było. Było jak druga matka. Czy, czy jest jakaś szansa na naprawienie tego? Odwróciłam się od okna. Nie wiem. Szczerze nie wiem. W tym momencie zadzwonił telefon. To był Piotr. Odebrać? Zapytała Dorota. Skinęłam głową i podniosłam słuchawkę. Mamo? Głos Piotra brzmiał dziwnie, jakby był przestraszony. Tak, synku? Mamo, czy... czy matka Magdy jest u ciebie? Spojrzałam na Dorotę, która siedziała napięta na sobie. Tak, jest. Mamo, proszę cię, nie rób jej krzywdy. Wiem, że jesteś zła, ale... Piotrze, przerwałam mu. Czy ty naprawdę myślisz, że jestem osobą, która może zrobić krzywdę bezbronnej kobiecie? Cisza po drugiej stronie była wymowna. Nie, ale jesteś taka inna od dwóch tygodni. Tak zimna. Może dlatego, że przekonałam się, jak mój własny syn o mnie myśli. Mamo, możemy się spotkać? Wszyscy razem? Magda płacze każdego dnia. Jej matka też. A ja... ja nie wiem, co robić. Spojrzałam na Dorotę. Łzy spływały jej po policzkach. Piotrze, czy ty i Magda jesteście gotowi powiedzieć mi prawdę? Całą prawdę? I czy jesteście gotowi na konsekwencje tej prawdy? Tak, mamo, na wszystko. Dobrze. Przyjdźcie dzisiaj wieczorem, o siódmej. A mieszkanie? Czy jest szansa? Piotrze, przerwałam mu. Mieszkanie zostało sprzedane. Nie ma odwrotu, ale może, może znajdziemy inne rozwiązanie. Odłożyłam słuchawkę i spojrzałam na Dorotę. Wie pani co? Powiedziałam. Zrobimy teraz coś, co powinniśmy zrobić miesiące temu. Porozmawiamy jak dwie matki, które chcą dobra dla swoich dzieci. Tego wieczoru miało się rozstrzygnąć wszystko. Ale najpierw musiałam podjąć najtrudniejszą decyzję w moim życiu. Czy jestem gotowa wybaczyć? Czy gotowa walczyć o odzyskanie syna? Czy może już za późno na wszystko? Czas miał to pokazać. O siódmej wieczorem wszyscy siedzieli w moim salonie. Piotr i Magda na sofie, trzymając się za ręce jak przestraszone dzieci. Dorota w fotelu przy oknie, wciąż załamana popołudniową rozmową. A ja w fotelu Stanisława, czując na sobie ciężar decyzji, która mogła na zawsze zmienić nasze życie. Zanim zaczniemy, powiedziałam spokojnie, chcę, żebyście wszyscy wiedzieli jedno. To, co się dzisiaj wydarzy, zadecyduje o tym, czy będziemy rodziną, czy zostaniemy obcymi ludźmi. Nie ma opcji pośrednich. Magda pierwsza przerwała ciszę. Pani Anno, przepraszam. Jej głos był cichy, ale szczery. Przepraszam za wszystko. Za potajemny ślub, za kłamstwa, za to, że pozwoliłam mamie wpływać na moje decyzje. Ja też przepraszam, dołączyła Dorota. Anna, to wszystko była moja wina. Napuściłam córkę przeciwko pani, bo bałam się, że ją stracę. Spojrzałam na Piotra. A ty, synku? Piotr podjął głowę dopiero po długiej chwili. Mamo, przepraszam cię nie tylko za ślub. Przepraszam za to, że uwierzyłem, że jesteś kontrolująca. Przepraszam za to, że nie stanąłem po twojej stronie. Przepraszam za to, że zapomniałem o wszystkim, co dla mnie zrobiłaś. Słowa, na które czekałam dwa tygodnie. Ale teraz, kiedy je usłyszałam, zrozumiałam, że to nie wystarczy.
Wiecie, zaczęłam. Przez ostatnie dwa tygodnie dużo myślałam. O was, o sobie, o tym, co poszło nie tak. I doszłam do wniosku, że wszyscy popełniliśmy błędy. Wszystkie spojrzenia skierowały się na mnie. Piotrze, Magdo, wasze błędy są oczywiste. Zdradziliście moje zaufanie. Skrzywdziliście mnie. Okłamaliście. Ale ja też popełniłam błąd. Jaki błąd? Zapytał Piotr ze zdziwieniem. Pozwoliłam, żeby moja miłość do ciebie stała się kontrolą. Tak bardzo chciałam, żeby twój ślub był idealny, że zapomniałam zapytać, czy to jest także tego, czego chcesz ty i Magda. Dorota spojrzała na mnie z zaskoczeniem. Ale pani tylko chciała pomóc. Chciałam pomóc tak, ale chciałam też kontrolować, bo po śmierci Stanisława Piotr był wszystkim, co mi zostało i bałam się go stracić. Wstałam i podeszłam do okna. Ironia jest taka, że próbując go zatrzymać, go straciłam. Mamo, nie straciłaś mnie, powiedział Piotr, wstając ze sofy. Straciłam, synku. W momencie, kiedy uwierzyłeś, że jestem tą złą kobietą, którą opisała matka Magdy. Ale ja już nie wierzę. Odwróciłam się do niego. To nie wystarczy, Piotrze. Zaufanie to nie jest coś, co można odbudować jednym przeproszeniem. Magda wstała i podeszła do mnie. Pani Anno, proszę nam dać szansę. Możemy wszystko naprawić. Możemy? Zapytałam. A jak wyglądałoby to naprawianie? Udawalibyśmy, że nic się nie stało, że nie zraniłyście mnie w najgorszy możliwy sposób. Nie, powiedziała zdecydowanie. Nie udawalibyśmy, ale moglibyśmy zacząć od nowa, na nowych zasadach. Spojrzałam na nią z zainteresowaniem. Jakich zasadach? Zasadach szczerości, szacunku, prawdziwej rodziny, nie tej udawanej, którą mieliśmy przez ostatnie miesiące. Dorota dołączyła do nas. Anna, wiem, że nie mam prawa prosić, ale czy mogłabyś mi pokazać, jak być dobrą teściową? Jak nie stać się wrogiem, tylko sojusznikiem? Po raz pierwszy od dwóch tygodni poczułam coś ciepłego w sercu. To byłoby nowe doświadczenie dla nas obu. Piotr podszedł i stanął przede mną. Mamo, wiem, że mieszkanie zostało sprzedane. Wiem, że to była słuszna kara. Ale czy, czy moglibyśmy zacząć od nowa? Nie jako matka i syn, którzy robią sobie krzywdy, ale jako dorośli ludzie, którzy się szanują? Spojrzałam na niego długo. W jego oczach widziałam szczery żal, ale także coś więcej. Dojrzałość, której nie było tam wcześniej. Są warunki, powiedziałam w końcu. Jakie? Zapytali niemal jednocześnie. Po pierwsze, nigdy więcej sekretów. O niczym. Jeśli macie problem ze mną, rozmawiamy. Jeśli ja mam problem z wami, też rozmawiamy. Koniec z manipulacjami i graniem na emocjach. Wszyscy pokiwali głowami. Po drugie, Doroto, pani córka jest teraz moją synową. To oznacza, że musimy się nauczyć współpracować, a nie konkurować. Magda ma prawo do dwóch matek, które się wspierają, nie walczą. Rozumiem, powiedziała Dorota. Po trzecie, Piotrze, Magdo, jesteście małżeństwem. To oznacza, że musicie nauczyć się podejmować wspólne decyzje, nie pozwalać innym, ani mnie, ani matce Magdy, wpływać na wasze życie.
A co z mieszkaniem? Zapytała Magda cicho. Uśmiechnęłam się po raz pierwszy od dwóch tygodni prawdziwym uśmiechem. Mieszkanie zostało sprzedane, ale wszyscy wstrzymali oddech. Ale kupiec był bardzo wyrozumiały, kiedy wyjaśniłam mu sytuację. Zgodził się sprzedać mi mieszkanie z powrotem za cenę o sto tysięcy wyższą. Sto tysięcy? Wykrzyknął Piotr. To będzie wasz wkład własny. Będziecie spłacać mi to przez najbliższe dziesięć lat. Po dziesięć tysięcy rocznie. Bez odsetek, ale bez możliwości rezygnacji. Magda spojrzała na Piotra. To znaczy, że... I to znaczy, że będziecie musieli udowodnić, że to małżeństwo jest warte walki. Przez dziesięć lat. Co roku płacąc mi raty będziecie pamiętać o tym, co się wydarzyło i o tym, że zaufanie ma swoją cenę. Dorota przytłoczyła córkę. Magdo, to jest szansa. Ale sto tysięcy złotych, zaczął Piotr. Synku, przerwałam mu. To nie są pieniądze za mieszkanie. To są pieniądze za lekcje. Za nauczenie się, że rodzina to nie jest coś oczywistego, co można traktować jak powietrze. To jest coś cennego, co trzeba pielęgnować. Wszyscy milczeli, przetrawiając moją propozycję. Macie tydzień na decyzję, dodałam. Ale pamiętajcie, jeśli się zgodzicie, to nie będzie odwrotu. Pierwsza rata. Za miesiąc. Piotr wstał i podszedł do mnie. Wyciągnął rękę. Mamo, zgadzam się, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Pierwszą ratę płacimy za tydzień. Nie chcę czekać miesiąca. Chcę zacząć naprawiać nasze relacje od razu. Uścisnęłam jego dłoń. To już bardziej przypomina mojego syna. Magda dołączyła do nas. Pani Anno, czy mogę powiedzieć mamo? Spojrzałam na nią, na tę młodą kobietę, która kilka godzin temu była moim wrogiem, a teraz stała się rodziną. Możesz, córko, możesz. Dorota podeszła ostatnia. Anna, czy ja też mogę być częścią tej rodziny? Nie jako konkurencja, ale jako siostra? Uśmiechnęłam się. Doroto, będziemy się uczyć. Obie. Trzy miesiące później siedziałyśmy wszystkie razem w kawiarni na rynku głównym. Piotr i Magda właśnie wprowadzili się do mieszkania na Kazimierzu. Pierwsza rata została zapłacona punktualnie. Dorota przyjeżdżała z Gdańska co drugi weekend, nie żeby kontrolować, ale żeby pomagać. A ja? Nauczyłam się, że miłość to nie jest posiadanie, to jest zaufanie. I że czasami, żeby odzyskać rodzinę, trzeba ją najpierw stracić. Siedząc w tej kawiarni, patrząc na swojego syna i jego żonę, na kobietę, która stała się moją przyjaciółką, zrozumiałam jedną rzecz. Najlepsze lekcje życia to te, których nikt nie chce się uczyć, ale wszyscy z nich korzystają. A ta lekcja była warta każdej złotówki, każdej łzy i każdej bezsennej nocy, bo nauczyła nas wszystkich, że rodzina to nie jest to, w co się rodzisz. To jest to, co budujesz każdego dnia, z szacunkiem, miłością i wzajemnym zrozumieniem. I że czasami trzeba wszystko zniszczyć, żeby zbudować coś lepszego. Koniec.